Wojtek powiedział Julkowi, że musi tą górę usypać. I on teraz tak chodzi. Biedny.
Po przeprowadzce, kochani, kurz opadł, ale to nie znaczy, że się kurzyć nie będzie, bo zabieram się za ogród. Już kilka dni sobie tak pod rząd coś tam dziubię. Lekko wyrównałem teren, stworzyłem nam piękny taras, bo cały czas szukamy ludzi od tarasu, żeby taki taras tutaj zrobić. Zrobiłem go na razie z palet. Jest stabilny po to, aby tutaj Witka na przykład sobie w wózku wyprowadzić i żeby sobie grzecznie siedział. Cały czas, no tak wiecie, 2-3 godzinki dziennie sobie coś tam przegrzebuję, wyrównuję. Tutaj już jest ładnie, tutaj jeszcze nie. Planuję w ogóle trawę z rolki. Czy mi się uda, czy nie, to będziecie informowani. Tutaj stworzyłem też peszel, bo mam wypuszczone przewody, dwa pięciożyłowe. Jeden jest powiedzmy pod jakiś, nie wiem, jakbyśmy chcieli w przyszłości mieć sauny czy cokolwiek, no to taki przewód jest tutaj puszczony, czy jacuzzi, czy cokolwiek innego, a drugi jest podzielony, każdy obwód jest osobno, peszel na przykład do pompy wody w zbiorniku z deszczówką, nie wiem, do światła, do czegokolwiek, jakbyśmy chcieli jeszcze na ogródku podpiąć. Zakupiłem również siatkę na krety i dzisiaj będę się zajmował takim elementem pod grilla. Wymyśliłem sobie, że tutaj będzie stał grill i że to będzie tutaj umiejscowione. Będę miał trzy takie płytki, chyba 60 na 30. Okraszę to naokoło krawężnikami i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Narzędzia w dłoń i walczymy. Wyciąłem sobie tutaj taki prostokąt, gdzie będą te wszystkie płyty betonowe. Krawężniczki, czyli obrzeża betonowe sobie przyciąłem na odpowiednią odległość. Trzeba pamiętać, z której strony się tnie, bo jak tam jest brzydko pocięte, to olać to, ale jakbyśmy brzydko cięli z tej strony, no to będzie już brzydko. Piaseczku wysypiemy, sypiemy trochę, Julek, cementu, wymieszamy to, osadzimy, tak? Julek jest moim małym pomocnikiem, jest ciężko? Nikt nie powiedział, że w życiu będzie lekko, wiesz? Z budowy zostało mi sporo materiałów, co Juluś?
To zobacz, dziadek robi.
Dziadek robi? Dziadek pomaga mi mieszać, dobrze. W ciuchach mało roboczych, ale pomaga mieszać. Zostało mi sporo materiałów z Otlasa, to jest Postar 80, błyskawiczna posadzka cementowa. Ruch kołowy może być nawet na tym, więc nie martwimy się tym. I po prostu wysypię sobie tutaj to wymieszane z piaskiem, osadzę na tym krawężniki, a później już te płyty betonowe na równym terenie. Walczymy z moim Juleczkiem z tym podestem. Chyba nie lubię takich prac. Jest tu dużo mierzenia. Julek ubija kaloszkiem. Poczekaj, Juluś, włożę tu ostatni betonik. Jest tu sporo mierzenia, sporo wszystkiego, a później i tak nie wychodzi tak równo, jakbyśmy chcieli. Akurat tu jest GeoFlex. Też można go użyć. Ajajaj. Na zim... Ej, ej, ej!
Na zimne, na tarasy, na beton, na wszystko, więc spokojnie, spokojnie tutaj może się nadawać. Z podestu na grill. Grill już przyszedł, więc za chwilkę będziemy go odpakowywać. Grilla będziemy odpakowywać.
Po co gila? Będzie palić tata? Będzie palić?
No będzie palić się grill.
Nie będzie palić.
Kurczę! Pękło, patrz.
Tata nie będzie palić.
Wystukałem za mocno i betonik nam pękł. Cięcie. Pękła, ale załagodziłem sytuację. Wypełniamy to tym geoflexem. Wszystkie szczelinki. I jest pięknie, zobaczcie. Nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Podest jako tako wyszedł. Dla mnie się podoba. Teraz równam dalej teren. Przewożę sobie ziemię taczuszką. Wysypuję tam, gdzie trzeba. Tutaj już mam mniej więcej wyrównane. Później waserwaga przejeżdżam. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale ja sam z siebie jestem zadowolony. Idzie mi całkiem dobrze. Ziemi sobie nasypuję. Tutaj sobie wyrównuję. Po prostu łatą sobie ciągnę, zagrabiam. I wychodzi jako tako, jak to mówią. Cieszę się, bo już niebawem robimy parapetówkę. Taki jest plan. Więc ja to wszystko dla tych przepięknych naszych przyjaciół, ludzi muszę przygotować, więc muszę to dla nich tu wszystko wygładzić i przygotować. Ziemia rozplantowana, piwko wypite, elegancko, prawie że równo. Na razie to jest takie dopiero przygotowanie przed wszystkim, co będzie dalej. A teraz przechodzimy już do środka. Czyli grill, o którym mówiłem, został już przeniesiony do środka. Jest naprawdę sporo części, zobaczcie. Zobaczcie, ile tych pudełek, ile tego wszystkiego. Tutaj w składaniu będzie ten plus, że mamy instrukcję i wszystko do siebie powinno pasować. Prościutko, tutaj jeszcze, tu jest model, to jest 4 Series Onyx S. O matko jedyna. A, opcjonalnie są takie rzeczy, nieopcjonalnie takie. Na razie wygląda to jak stół do piłkarzyków, ale no, nabiera kształtów. Coraz więcej elementów złożonych, ale coraz większy bałagan. Justyna Bimbina zbiera kartony i folię, ma ciężkie zadanie i w sumie tak samo długo jej to zajmuje jak mi skręcanie, bo jest tego tak dużo.
A jeszcze podaję ci części.
No dobrze. Mówię Justyna, że to w instrukcji jest, że trzeba ten element w dwójkę zamontować.
Jak się czujesz z myślą, że twój podeścik, <laughs> który dzisiaj montowałeś, jest za mały?
No ale po prostu no, nie wymierzone to zostało i ktoś gdzieś popełnił błąd po prostu w wymiarowaniu, prawda?
Nie wiem, czy to oddaję, ale to jest tak gigantyczne, jakbyśmy mieli 20-osobową rodzinę i szóstkę dzieci.
Nie gadaj, bo jesteśmy na stronie, gdzie trzeba robić to w dwójkę.
Jak tam twój podeścik?
Tara.
<laughs>
Jutro z rana sprawdzę, czy to mi się zmieści, ale chyba na moim mini podejściku to sobie postawię palemkę. Zobaczcie to. To.
Nie, no to jest tak olbrzymie.
To będzie, jak Julka postawimy przy tym, to będzie widać, jakie to jest duże.
No, w ogóle to jest grill firmy Campingaz, tak jak mówiłem wcześniej, seria Onyx S. I co my tu mamy? <laughs> Co my tu mamy? To mamy to, że nam zostały śrubki, nie?
No, to jest najgorsze.
Ale ile? Niewiele.
A może były w zapasie?
Nie były na pewno, <laughs> mówię, że nie były. Tutaj mogę sobie robić cebulkę, bo Justyna może przyznać, że ja robię najlepszą cebulkę gęstowaną, taką karmelizowaną.
Tak, wiem, że to dziwnie brzmi, ale... No.
O, temperaturomierz. I będziemy wiedzieli, jaka temperatura jest w środku. Dobra, kończymy to i ja idę szybko spać, żeby szybko się obudzić, żeby mógł sobie szybko sprawdzić ten sprzęt.
Powiększyć.
Nie, ja muszę jeszcze jechać po butlę z gazem.
To?
Co to jest?
Co?
Co to jest, Julek?
Nie.
A kto to tu przyniósł?
Tata.
Co? Kiedy? Kiedy? Co to jest? Co?
Kim?
Skąd wiesz?
Działa.
Wyprowadziliśmy grilla już na dwór. Tu mamy tą część, o której wam nie chciałem wcześniej mówić, a chciałem wam dopiero ją pokazać, jak będziemy testować, ale okazało się, że już tutaj leży. Czyli to jest ten wok. Tak samo podobnie jak przy pizzy będziemy wyciągać ten metalowy tutaj ruszcik, wkładać ten metalowy ruszcik i na to mamy woka z dwoma łyżkami. To oczywiście nie było w zestawie, można takie coś sobie dobrać do zestawu, podobnie jak ten kamień na pizzę. No jest dużo innych elementów, które można testować. Ja właśnie robię najazdy i będę testował, <laughs> czy mój podest się mieści. Przed chwilą to mierzyłem i myślę, jestem dobrej nadziei, że uda mi się tam grillować. Żeby na moim pięknie wypoziomowanym prawie że trawniku nic się nie stało, to stworzyłem takie najazdy z paneli i sobie tym grillkiem. Nie wiem, czy we mnie wierzyliście, czy Justyna we mnie wierzyła, ale...
Ale nie mieści się, kochani.
Czekaj, czekaj. To ma 70 cm. Hamulce. Czekaj, czekaj. No i co? Głupio ci teraz?
Ty chyba coś tutaj.
Głupio ci? To jest idealny podest właśnie na ten grill.
Ale nie patrzcie, to w ogóle nie wierzę.
Głupio ci?
Nie no, nie jest mi głupio, po prostu sam się wczoraj śmiałeś z tego.
No śmiałem się, ale ty we mnie nie wierzyłaś.
No, no to...
Ja wierzyłem, że się to zmieści.
Nie wierzyłeś to?
Nie, wcześniej nie, bo nie wiedziałem, <laughs> jaki jest duży. Zrobiłem przecież wcześniej przed rozpakowaniem paczki ten tutaj podnośnik, no ale jest piękny. Wiem, kochani, że nasze materiały są często niechronologiczne, bo to piszecie w komentarzach, że czasem coś już się pojawiło, jak ostatnio na przykład przy przeprowadzce nie było lameli, wcześniej były te lamele, no i tak czasem się dzieje, bo staram się pokazywać wam filmy na przykład całościowe, że cały montaż kuchni albo cały montaż pokoju, cała przeprowadzka, a w międzyczasie smakołyk dla Julcia.
A w międzyczasie coś się dzieje w naszym domu, więc na przykład, wiadomo, schody robiłem w międzyczasie przeprowadzki, dlatego też tam się coś działo. Tu już możecie zobaczyć fragmenty kuchni, ale materiał o montażu całej kuchni zobaczycie w innym odcinku. A teraz cały czas robimy tego pierwszego grilla. Jakieś kurczaczki będziemy serwowali, testujemy. Na tym grillu jest fajnie, można robić wszystko. Koniec z grillowaną nudą, czyli nie będziemy się zamykać teraz już do kiełbasy i mięska, jak można robić na zwykłym grillu, rozpalając go i tym podobne. Dzisiaj będziemy testowali na razie takie mało wyszukane przepisy, bo to będą jakieś tam kurczaczki z cebulką, troszkę schabu. No dzisiaj też będzie mało wyszukania, ale mamy trochę warzyw, cebuli i zobaczymy, co nam z tego wszystkiego wyjdzie. A później będziemy się brali już za takie rzeczy grubsze typu pizza neapolitańska, bo mamy, tak jak widzieliście, specjalny kamień do pizzy neapolitańskiej. Sobie go tam rozłożymy, podgrzejemy i będziemy to grzali. Grill odpalony, butla na razie na zewnątrz, więc będzie wszystko na testy, mięsko, ziemniaczki, nie ziemniaczki, mięsko, marchewka, rzodkiewka, kurczaczek. Mamy aktualnie około 100 stopni tutaj na termometrze. No i sobie tutaj wszystko delikatnie smażymy. Zamykamy. Tutaj mamy fajne ustawienia temperatury od najmniejszej do największej. Możemy śmiało sobie to podbić, zrobić dobrą temperaturę. Ciut, ciut. I mamy tu naprawdę przepiękne grillowanko. Mega to jest. Mega jest naprawdę to, że nie trzeba, wiecie, odpalać, dmuchać, dorzucać tego węgla, tylko po prostu gazik odpalamy. To jest na razie taki testowy grill, w sensie testowe grillowanie. Więc nic tutaj wielkiego nie mamy oprócz tej kiełbaski, czyli taka klasyczna rzecz, ale widzicie, to kółko możemy wymienić sobie na kamień do pizzy i tutaj zrobić pizzę, oczywiście wcześniej podbijając temperaturę. Kolejny plus, jaki widzę tego grilla, to jest to, że możemy tu wyjść na przykład ubrani, nie tylko rozebrani na przykład w zimę, podgrzać sobie obiadek, cokolwiek innego i po prostu zjeść to w domu. Wszyscy nasi goście są w domu, a my, znaczy ja dla nich grilluję, bo lubię to robić. Lubię, jak są ludzie w naszym domu, więc będziemy też widzów naszych zapraszać na grillowanie. Dzień kolejny, kolejne grillowanie. Dzisiaj grillujemy. No, też takie rzeczy klasyczne. Jeszcze się nie zabraliśmy za nic lepszego. Kolejni goście dzisiaj do nas przyszli, więc grillujemy kolejne potrawy. No i mamy grillowanie, nie trzeba nosić węgla, brudzić rąk, rozpalać rozpałki, podpałki, dupałki, tylko po prostu mamy piękne grillowanko. Dzisiaj 150 stopni na termometrze, dobijamy do 200. Mama przywiozła nam pierogi i postanowiła je zrobić również na grillu. Robimy test, jak smakują pierogi z grilla.
Ukraińskie pierogi.
Pierogi ukraińskie z grilla, uwaga, przydałby się nóż, ale jedną ręką.
Super.
Dobra.
Dobre.
Grillowane. Piątka.
Dzisiaj co prawda pogoda mało grillowa, ale kontynuujemy kolejny dzień grillowania. Tak nam się spodobało, że kurde nieważne, że jest śnieg. Jedną paletę sobie, a no może tą sobie wezmę. Otrzepię sobie ją ze śniegu. O, widzisz. Tak to właśnie chciałem zrobić. O to mi tutaj chodziło. Proszę bardzo. Ja wam daję takie... O kurde, ale tu się zapadam. Zapadam się, nie było bite. Wiedziałem. Daję wam takie tipy na tym kanale, jakich jeszcze nigdzie nie było. Patrzcie. Odmiecione. Nie zauważ. Odkręcamy gaz. Bałagan na grillu. To trzeba jeszcze zamieść. Ja przygotowałem już... O, ale się zapadam. Cebulkę. Robię ją na taką nagęstowaną, tak zwaną karmelizowaną cebulkę zrobię. Później przejdziemy do burgerków. Możemy dać średni mały ogieniek. I ona niech się tu bulgocze. Ja ogarnę grill. Za chwilę będziemy odpalać i działać. Ale się zapadam, ale... Sprawdzamy, jak cebulka się tutaj plumka. O, coraz lepiej. Przepięknie, przepięknie. Zaraz wam powiem, co tu jest. Tu jest po prostu cebula. <laughs> Szybki przepis. Nie no, mamy cebulę, cukier, sól, żeby zmiękła, troszkę oleju i ona się musi na ogniu plumkać. Poubierałem się, bo zimno. O, znowu złamałem nogę. Kurde, drugi raz to samo. Ała, wpadłem w te palety. Moi przyjaciele już za chwilkę będą, więc muszę zrobić sobie testowego burgerka. Proszę bardzo, jeden tu już się smaży. Cebulka dochodzi. Musimy zwiększyć teraz palnik, żeby ją wymieszać i odparować ten sosik. Dodałem jeszcze troszkę keczupiku, papryki, delikatnie przypraw. Tu mięsko nam się już <clears throat> na tym ogieńku tutaj robi. Bułeczka maślana. Nasączymy sobie ją też w tym sosiku, żeby się nam ładnie zaciągnęła. Patrzcie. Aj, uwielbiam, uwielbiam to robić. Uwielbiam smażyć, gotować. Najlepiej jak jest dużo ludzi. Się wszyscy cieszą. I tu mieszamy teraz, patrzcie. Odparowujemy tą cebulkę. Będziemy mogli tą cebulkę nałożyć na te burgerki przypieczone, cebulkę na górę. Wtedy już za dużo sosików nie trzeba, choć kupiłem jakieś tam gotowe sosiki do burgerów. Dla przyjaciół wszystko co najlepsze musi być. Składamy burgerka, serek się lekko podtopił. Kładziemy na bułę. Na to kładziemy dwa pikielki. Na to drugą bułę. Ogień na razie zmniejszamy. Tu zostawiłem tą cebulkę, niech w ciepełku sobie leży. Burgera na talerzyk i za chwilkę będziemy go skonsumować. Dzisiaj kolejne, tym razem świąteczne grillowanie. Śnieg już opadł. To, co widzieliście wcześniej, to był taki szybki obiad z przyjaciółmi, z rodziną. A dzisiaj świąteczne grillowanie, jako że ten grill dostaliśmy w prezencie, to też dzisiaj na prezent robię mojej rodzinie żeberka. Zobaczcie, jakie piękne.
Cudowny przepis. Tutaj sobie kotłuję taką zalewę. Nie będę go otwierał, żeby ciepło za bardzo nie uciekało. Tutaj zrobiłem taki sosik i co 15-20 minut polewam te żeberka tym sosikiem. Mamy sok porzeczkowy, troszkę whisky i polewam, kotłuję to tak w 130-150 stopniach przez około 1,5-2 godzinki. Żeberka zostały wcześniej zapeklowane w przyprawie, w takiej marynacie przez 20 godzin jakoś tak. Leżały sobie w takiej wanience. Teraz je wrzuciłem 2 godzinki, półtorej w grillu. Jeszcze raz wam to pokażę, bo to jest zarąbiste. I w ogóle to jest zarąbisty ten grill, to jest największy chyba plus tego. Nie smrodzimy w domu. Mógłbym to zrobić oczywiście w piekarniku. No efekt byłby pewnie inny, ale podobny, że mięso byłoby na pewno też zrobione. 2 godzinki w piekarniku można byłoby, ale no to tak wiecie, grzać to nie grzać, później jakiś zapach w kuchni czy cokolwiek, a tutaj na naszym tymczasowym tarasiku możemy sobie taki grillik odpalić. Butla tu teraz jest już tutaj schowana i grzejemy, kotłujemy to, polewając takim sosikiem. Spotykamy się tu po kolejnych 20 minutach, zobaczmy jak te żebereczka. To jest przepiękne. To co tu się dzieje, to jest coś pięknego. Chyba trzeba zmniejszyć troszkę ogień, żeby one się za bardzo nie przypaliły, bo one się mają tutaj kotłować, tak jak wspominałem, a nie palić. Szkoda, że nie możecie tego powąchać, bo to jest naprawdę przepiękne. Wiem, kochani, że ten cały materiał jest taki pocięty trochę w zimę, trochę w lato, trochę wiosnę. Jedno grillowanie, drugie, ale to dlatego, że chcę wam pokazać, to znaczy dzisiaj głównie ja, bo ja jestem grillmasterem, multifunkcjonalność tego grilla, prawda? Nieważne, czy już macie tutaj taras, czy macie taki betonowy podest jak tam. A właśnie, dlaczego robię to tu? Bo ostatnio chowaliśmy go do domu, jak gdzieś wyjeżdżaliśmy i dlatego jest teraz bliżej na tarasie, chociaż nie muszę chodzić w tym błocie. No i multifunkcjonalność, zobaczcie, jak te żebereczka teraz wyglądają. Możemy sobie to oczywiście polać. Przymknąć jeszcze. I dalej pięknie opowiadać. Cały czas utrzymujemy tą temperaturę 130-150 stopni. To jest przepiękne, bo wiecie, na zwykłym grillu, kurde, nie wiecie ile macie, no bo, znaczy możecie mieć termometr, ale tak, dołożyć węgielek, odebrać, nagle wiesz, jest zimno, rozgrzeje się znowu maksymalnie gorąco, a my cały czas na tym grillku mamy te 150-130 stopni, jak otwieramy, wiadomo, że to ciepło troszkę ulatuje. Robiliśmy jeszcze w międzyczasie, tego nie widzieliście, pizzę na tym grillu. W którymś z materiałów wam też to również pokażemy, bo dzisiaj już chyba nie będziemy tego robić, a powoli chcę składać te wideo, bo wiem, że już jest długie. Jak to oglądacie, to już wiecie, że jesteście, nie wiem, w której w 15 pewnie minucie, więc Pizza na tym kamieniu do pizzy zarąbista. Tam mieliśmy chyba, dobiliśmy do, nie wiem, 300 stopni. Można więcej, ale dobiliśmy do 300 stopni i ta pizza się zrobiła, nie wiem, w 5 minut, nie? Będziemy jeszcze to dla was testować, zrobimy taki specjalny odcinek, jeśli chcecie, jeśli macie pytania co do tego grilla, co do naszego tarasu, czy też tutaj <laughs> przepięknego ogródka, to piszcie pod tym filmem, a odpowiemy w kolejnym odcinku o robieniu pizzy na te wszystkie wasze pytania. Ja grilluję, za chwilkę przychodzi rodzina, no bo to jest pierwszy dzień świąt, więc no, uraczę ich przepięknymi żeberkami, kochani. Jedziesz, Julo? Fajnie jest? Co? Uważaj, bo tam wjedziesz.
Łapki w górę. Łapki w górę.
Łapki w górę? Pokaż jak. Jakby ktoś pytał o tego gokarta, to samoróbka. Julka BT też będziemy powoli przerabiać niebawem. Dodamy mu troszkę koni mechanicznych. I sobie jeździmy. Dawaj, dawaj, wjeżdżaj tam. Wow! No, dalej. Muzyczka w becie gra. Julo, wrażenia z jazdy?
Tak.
Jak jest? I sobie śmigamy, co? Ściganty. 4 na godzinę. Trzeba ci to, Julo, przerobić tą betę, co?
Tak. To koła.
I duże koła trzeba dać?
Tak.
No. To przyjechaliśmy na zachód słońca z Julasem. Dawaj, Julas! Na zachód słońca! Fajnie tak się z synem wybrać. To tylko wolne to jest strasznie. Cały czas mamy max 4-5 na godzinę. Wolne, Julas, nie? No, to. I tu w lewo. A bo nie skończyłem mówić, no ten cały gokart jest samoróbką, stworzyłem go ja razem z kolegą Adamem, to był kiedyś taki odcinek na temat właśnie tworzenia takiego pojazdu i w ogóle się zastanawiam z innym kumplem, czy by takich pojazdów właśnie nie zacząć tworzyć dla ludzi, dla dzieci, żeby takie autka były jeszcze szybsze niż są, a może i takie gokarty. To ma 2000 watów, dwie na dwóch kołach po 1000.
Ładne autko, tata.
Co jest?
To ładne autko.
Trzeba uważać na autka jak jeżdżą, wtedy się zatrzymać, tak? Jak jeżdżą autka, to trzeba się zatrzymać. Cały czas Julcia edukujemy w życiu, w podróży. Teraz nie jedzie.